Cześć kochani, Dominika z Warszawy. Wiem, że dawno się nie nagrywałam, także y, dziękuję bardzo, że jesteście nadal ze mną i za Wasze komentarze i za a, Wasze dobrze, dobre, dobre wiadomości i, i co u Was się dzieje. Bardzo miło zawsze od Was słychać. I um, wiecie, dlatego nie, nie odzywałam się długo, bo przez ostatnie kilka miesięcy y, pracowałam nad nowym projektem i bardzo się tego cieszę, że mogę się podzielić dzisiaj z Wami tym, że jestem współautorką nowej książki. Normalnie nie mogę, aż muszę się szczypać, żeby, żeby, yy, no tak, żeby to doszło do mnie, no nie? Nazywa się Limitless Success, to jest tytuł, yy, po polsku jest nie, Nieograniczone Sukcesy yy, z Dominiką Blum. Także będzie jutro na Amazonie, dam y, dokładne wiadomości y, w tym poście y, pod, pod spodem, ale chcę Wam powiedzieć właśnie, dlaczego taką książkę chciałam pisać. Już całe życie chciałam coś napisać i nie wiedziałam jak, albo może nie miałam do tego jakiegoś takiego czy chęci, czy czegoś, ale tak zawsze w głowie mi to myślałam, muszę napisać książkę. Chciałam się podzielić moim przesłaniem, moją, moją a, historią e, życiową, tak? I właśnie tak się stało, także naprawdę bardzo, bardzo, bardzo się cieszę, to tak jakby marzenie się spełniło, ale marzy- nad marzeniami trzeba pracować, prawda? I właśnie w naszej tej książce rozmawiamy o tym, że y, w, są, żyjemy teraz w takim czasie za bardzo, no może nie, nie wspaniałym, ale jak sobie dajemy z tym, z tym radę? Zawsze y, musimy dawać, da, dawać do przodu, nie możemy y, do tyłu jakby trzymać się albo ym, do tyłu jechać, no nie, no bo do przodu musimy zawsze, da, zawsze dawać, y, jak to się mówi, ko- <laughs> nie wiem jak to się mówi. <laughs> A, musimy, y, no, iść do przodu, tak? Iść do przodu. I właśnie rozmawiamy o tym w naszej tej książce i po prostu bardzo się cieszę, chcę, mam taką wizję, żeby po prostu miliony, miliony ludzi a, mogło zmienić swoje życie właśnie przeczytając naszą, na, naszą książkę. Także bardzo się cieszę, że mogłam się z Wami tym podzielić, że jestem współautorką, a nie mogę się doczekać, jak y, będzie przetłumaczona y, po polsku. Na razie jest tylko po angielsku, także jak mówicie po angielsku, jak czytacie po angielsku, to um, możecie, macie możliwość, żeby, żeby przeczytać tą książkę. Ja się, a, no, no mówicie, jestem, mówię Wam, jestem taka podekscytowana, że w ogóle nie mogę spać przez ostatnie kilka dni. Takie jest a, no, niesamowite uczucie, jak y, marzenie jakieś się spełni. Także ja życzę Wam, żeby Wasze marzenia się spełniły. Idźcie do przodu, a, uwierzcie w siebie, bo naprawdę wszystko jest możliwe. Wszystko jest możliwe. Mam nadzieję, że od, a, od dzisiaj będziemy się widzieć częściej. A, to takie jest moje nowe zadanie, żeby naprawdę częściej z Wami się dzielić um, ty, czymkolwiek mogę. Wiem, że ludzie zawsze mówią, ale ty masz tyle energii, mogę nawet, nawet samą energią się z Wami podzielić, to już to może Wam po jakoś dzień się polepszy. A, albo nawet samym tym, że ktoś Wam powie, że jesteście piękni, no nie? Także ja Wam mówię, jesteście piękni, jesteście wspaniali i do dzieła, kochani, uwierzcie w siebie i do, do zobaczenia, do zobaczenia wkrótce. Mua!